To jest serwer moich hejterów, a moim celem jest zniszczenie go raz na zawsze. Ale jak to zrobię? Właściciel tego serwera mnie nienawidzi, ale ja znam jego słaby punkt. A są to pieniądze. On dosłownie sprzedaje nielegalne rzeczy, takie jak na przykład GameMode, przez co mogę wykorzystać jego chciwość i spróbować zniszczyć ten serwer, kupując właśnie nielegalne usługi. A czy mi się to uda? Tego przekonacie się oglądając ten film do końca. Dobra, jak widzicie, GayCube. Tu gra, moi drodzy, w tym momencie prawie dwadzieścia osób. Cały czas. A jeszcze nie wypuściłem ani jednego filmu z tego, z tego serwera w ogóle, nie? Na moment, w którym to nagrywam. No dobra, wejdźmy na serwer moich hejterów. Ale jeszcze przed tym zostawcie lajka, bo na pięć tysięcy lajków nagram kolejny film właśnie z hejterem. Oraz zasubskrybujcie ten kanał, bo wtedy tak jak ta osoba będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na moim serwerze craftcube kropka p l. Więc po prostu warto. Wchodzę na GayCube'a, uwaga. I moi drodzy, właśnie w tym momencie na Anarchia F F A gra siedemnaście osób. Dobra, nic się oczywiście nie zmieniło na tym serwerze. Cały czas wszyscy mnie wyzywają. No ale dobra, wejdźmy. I uwaga, jestem na serwerze. Czy, czy są tutaj, moi drodzy, moich, moi hejterzy? Jest Gejciak X-Dragon. Yy, oczywiście dalej jest to, że jeżeli to napiszecie, to dostajecie fajny item. Uwaga, napiszmy to. Yy, tak, dostałem. Oczywiście, że tak. Niesamowity ten serwer, kocham to. Czy jest tutaj coś jeszcze ciekawego? Czy w ogóle coś tutaj się zmieniło? Jakiś zwój przedłużenia. Tego chyba nie było. Nie zepsuj serwera. Spierdzielaj zenciak. No zaczyna się, zaczyna się ciekawie. Ja nie wiem, czemu oni mnie tak nie bardzo nienawidzą. Co, co ja wam zrobiłem? O, o, tepnął się. Tepnął się gość, co ma rangę Gejciak. Nie wiem, czy to jest właściciel, czy co, no ale okej. Jednak musiałem wejść na Discorda, ponieważ to tam był item shop serwera. Dobra, jestem na Discordzie. Jak widzicie, jest tutaj taka zakładka, jak sklep serwera. I moi drodzy, GameMode Creative jest za sto złotych i tym rangiem można kupić coś tam. No, generalnie jest ciekawie. Więc stworzyłem ticketa i postanowiłem kupić Game Moda. No dobra, moi drodzy, ja postaram się dzisiaj zniszczyć ten serwer. Nie wiem, czy mi się to uda. Po prostu spróbujmy kupić, moi drodzy, Game Moda. Siema, chcę kupić G M jeden. Możesz V C? Teraz musiałem czekać na właściciela serwera, czyli naczelnego mojego hejtera. Dobra, teraz tak naprawdę musimy tylko czekać na to, aż mi odpisze ten niesamowity właściciel. Nie wiem, czy w ogóle jest na serwerze. Jest właściciel? Dobra, let's go, jakie mam przedmioty. Wystarczyło napisać, że wali zenciaka, ta? No jasne. Oświadczam, że każdy, kto gra na tym serwerze, powinien z niego wyjść. Po prostu. Ty, kupę anarchii dostałem. No to grubo. Aha, ogłoszenie! No nie wierzę. Od razu? Od razu? Z grubej rury? Ej, co? Czemu ja mam rangę z je? Wytyfy? Jakiś admin właśnie nadał mi rangę, która mnie wyzywała. Patrzcie to. No i patrzcie to, jaką mam rangę. Nie wierzę w to. Nawet to na sidebarze, ty. Aha, oczywiście nie mam permisji do niczego teraz. Fajnie, faj, fajnie daliście mi rangę, no. Po chwili odpisał mi właściciel. Siema, chcę kupić G jeden, możesz V C. I nie dam ci nic, ale możesz V C, bo chcę ci powyzywać. Czy to jest jakiś żart? Dobra, czekam na pomoc. Jestem. Wszyscy mnie tu nawyzywają na tym serwerze. To jest typowy serwer moich hejterów, nie? Twój gejowy serwer Mike. Ja w tym momencie nawet nic nie mogę robić, nie?
No, co znowu chcesz ode mnie, debilu?
Halo?
No, halo.
No chcę game moda kupić na serwerze.
Nic nie dostaniesz, no bo mi go rozwalisz.
Dlaczego? Nie no, nie rozwalę ci tego serwera, no daj spokój, daj, daj game moda. Daj, daj kupić.
Nie dostaniesz nic, gościu, chłopie.
Gdzie je... Jesteś na serwerze?
No co? No jestem.
To tepnij mnie do siebie.
Zaraz dostaniesz perma na I P, już ty nie wbijesz.
No jak? Nie no, ale czemu?
Wcześniej się na tobą zlitowałem, ci nie dałem, ale teraz, chłopie, będzie.
No daj mi kupić game moda.
Widzisz, jaką masz rangę, chłopie.
No widzę, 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 oczywiście, że widzę. I ona nie ma żadnych permisji nawet. Ej, no.
Gościu, ty rozumiesz?
No, trzy na bitwie możesz.
Ty, przecież ty masz, kurde, nielegalne itemy.
Jakie?
Dawaj mi to wszystko.
Zostaw te przedmioty! Ej no stary!
Nie dostaniesz nic.
Czemu ty mi zabierasz te itemy. Aha, no i mnie zabiłeś. Aha, no jest fajnie, fajnie. Fajny serwer, mega mi się podoba. Mega mi się podoba ten serwer.
Bo twoi, twoi fani tu nie mają wstępu, chłopie. Tylko hejterzy.
A ja?
Ty nie, bo ty zaraz bana dostajesz.
A ja? Eee, to, to co, nie mogę kupić tej rangi? Nie znaczy game moda?
Nie możesz, chłopie! Zaraz zobaczysz, co się stanie z tobą. Ta ranga to tylko początek jest.
Okej, okej. No jakby ty to nic się nie zmienia z tego, co widzę. Czemu ty dałeś mi bana na serwerze?
Chłopie, i teraz już jest permanentny. Zaraz jeszcze lobby będzie.
Nie, dobra.
Patrz.
Dobra, weź. Nie, ja pierdzielę, uwierz mi szczerze, że ja zniszczę ten serwer. Ja, ja, ja ci to obiecuję.
No, ciekawe kiedy, ciekawe kiedy, chłopie.
Obiecuję ci, że zniszczę ten serwer.
Są takie zabezpieczenia, że ty nawet permisji nie masz w nic, chłopie.
No, to prawda.
Co możesz. No.
Dobra, ja spadam w takim razie. Zobaczymy później.
No, żebym cię tu więcej nie widział, chłopie.
Niestety właściciel dał mi bana, więc ja musiałem wymyślić nowy pomysł. Ogólnie kumam tego hejtera, jakby ja nie wiem, czy on ogólnie serio mnie nie lubi. Znaczy no chyba serio mnie nie lubi, bo on, jakby ja wam to serio mówię, to nie jest ustawione, bo ten ziomek po prostu, on mnie serio albo nie lubi, albo po prostu troluje, że mnie nie lubi, ale to jest, to jest po prostu hit, nie? Więc moim planem było stworzenie multikonta. Dobra, słuchajcie, przylogowuję właśnie się na Discordzie, no i musimy zmienić konto. A użyję do tego konta z premeczki kropka p l, gdzie już teraz możecie za kilka dyszek zakupić konto premium. A z tym kodem otrzymacie minus dziesięć złotych zniżki. Dobra, uwaga, próbuję wejść na multikoncie. Jestem, jestem na serwerze, jestem na serwerze, uwaga, rejestruję się. Wbijamy na anarchię F F A, let's go. Dobra, nie mam bana, nie dał, nie dał mi na I P, więc to jest naprawdę duży plus. Dobra, weźmy sobie te przedmioty. I mój aktualny plan jest taki, żeby po prostu zakupić game moda. Co to jest za klatka? Klatka dla geja ZenciaK. No oczywiście, że tak. Dobra, tworzę ticket na nowo. Witam. Dobra, musimy zapisać, udawać dzieciaka. Witam, chciałbym kupić G M jeden. Można? Dobra, oznaczmy go. I szczerze, jestem mega ciekawy, czy on się teraz w tym momencie nabierze, nie? I tak jak myślałem, udało się. Ponieważ mój hejter jest naprawdę chciwy na kasę. Tak, sto złotych. Czym można płacić? Nie wierzę, że on mi to sprzeda. P S C Blik. Blik. Daj numer tel. A, okej. Dobra, czekajcie, podam mu kod. Napisał mnie, czy chce perma. Co? Zapisanie? Wytyfy? Czemu? Ja, jak to perma zapisanie? Przecież ja nic nie robię. Bo ja jestem twoim królem. Dobra, ja, ja szczerze mi... I masz się, masz się mnie słuchać. Mi się wydaje, że on ma jakąś schizofrenię, nie? Po chwili podałem mu kod. Dobra, mam kod. Podaję mu, widzowie. Masz kod. O fuck, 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 czekaj. Czekaj, nowy. Kurde, nowy, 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 nowy. Masz nowy. O, dobra. Teraz powinno zadziałać. Akceptowałem. Dobra. Podaj nick debilu. <laughs> Dobra, podaję mu nick, bo tracisz mój czas, geju. Ej, dobra, on jest jakiś psychiczny, ten właściciel. Przysięgam, że on jest jakiś powalony, nie? Co to za gejowy nick, dobra. Ja nie mogę, nie, ja nie mogę w to uwierzyć, co to się dzieje. Właśnie wydałem sto złotych na to, żeby dostać game moda. Jednak bałem się, że zostanę oskamowany. Halo, wciąż nie mam game moda, dasz mi go czy nie? Pewnie nie. Jak jeżeli to jest serwer moich hejterów jeszcze jest skamerski, to już w ogóle jest hit. Aha, ej, patrz, co ja tutaj robię? Wypuśćcie mnie! Nie! Dobra, jestem w klatce, jak jakiś zwierzę. Halo, wciąż nie dostałem G M jeden. Ej, dobra, dostałem, dostałem. Ej, ale spróbuj go wkręcić, wiecie? Wciąż nie mam. Daj może O P i wtedy będzie, i wtedy sobie włączę. Czekajcie, mam plan, mam plan, mam plan. Permission set gwiazdka. Dobra, słuchajcie, jest, jest plan, jest plan. Daj opa na chwilę. Ej, ciekawe czy mi da, ciekawe czy mi da. Jeżeli mi da, to ja, moi drodzy, szybko sobie dam tego. To ja szybko sobie, moi drodzy, dam permisję. L P user, dobra, mam to. A co zrobisz? Rozwalisz serwis? Nie, no nie działa ten G M. Muszę sam włączyć. No dobra, zaufam ci.
Nie gadaj. Daj, włącz, dawaj, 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 dawaj. Jest szansa, widzowie. Jest szansa, że on mi to da. Napisał, że już. Zjemciak jeden. Dobra, dałem sobie opa. Dałem chyba sobie opa. Dałem sobie opa na innym koncie. Dobra, uwaga, G M jeden. Dobra, zabrał mi, zabrał mi, zabrał mi, zabrał mi. Dobra, git, dzięki. Możesz już zabrać. Nie wierzę, że to się dzieje w tym momencie. Wszyscy mnie wyzywają na tym serwerze, ale moi drodzy, zaraz będzie grubo. Ponieważ na szybko przebrałem się na nowe konto, gdzie miałem ukryte permisje. Dobra, zjemciak jeden. Dobra, register hasło, anarchia. Dobra, uwaga, czy to będzie działać? Powiedz, że to będzie działać. G M jeden. Działa! Nie wierzę w to. Permission set gwiazdka. Ja pierdzielę, patrzcie to. Mam, mam widzowie opa. Ej, dobra, tepam się do ludzi w takim razie. Więc zacząłem wszystkich zabijać, którzy mnie wyzywali. Dobra, enchant sharpness tysiąc. A nie działa. Dobra, Alanek jakiś mnie wyzywa. O, siema, bratku. Szkoda, że mnie wyzywasz. W tym momencie sobie giniesz przez to. <laughs> Nara, frajerze. Ja pierdzielę, dobra, wszyscy teraz będą mnie wyzywać na czacie, to normalnie mogę ich zabijać. Ej, dobra, wyrzuciłem mnie z serwera, ty. Czy ja mam bana? No chyba nie. Dobra, nie mam bana. Ja pierdzielę, już myślałem. Już myślałem, nie? Kto wali Zenciaka Sigma? Dobra, Tymek Puka, następny ziomeczek. Następny ziomeczek, który mnie wyzywa, oczywiście, że tak. Zenciak gej dup. Co to ma być w ogóle? Dobra, szukam jakichś graczy, którzy mnie wyzywają, nie? Dobra, ej, ja pierdzielę, nie? Ja nie mogę w to uwierzyć po prostu. Dobra, patrzcie to. Robię w tym momencie trapa dla tych ludzi, co mnie normalnie wyzywają. Oho, od razu już mi wyzywa nawet serwer CraftCube'a i Cloudly. Dobra, jakiś Mikex mnie wyzywa. Tepam go. Siema! Warto było mnie wyzywać? Stary, warto było mnie wyzywać? No myślę, że chyba nie. Chyba nie bardzo, co? Bratku. Dobra, mamy następnego gracza, który mnie wyzywa, uwaga. Kastra się do mnie tepnął. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, udajemy jakiegoś zwykłego gracza. Ja pierdzielę, tepnął się do mnie właściciel w tym momencie. Dobra, poszedł sobie, poszedł sobie. Ja pierdzielę, już myślałem, że będzie po mnie. Musiałem być bardziej ostrożny, bo powoli zaczynały się problemy. Dobra, Marcel Promax. Następny ziomeczek, który mnie wyzywa. Czekajcie, Byrys Here zero pięć. Zenciak, co ty cheatujesz? Dobra, no jest afera, widzowie, G M trzy. Dobra, włączam G M trzy. Dobra, on mnie nie widzi, on mnie teraz nie widzi. G M zero. Dobra, próbuję ich zabić. O fuck, o fuck, o fuck. O, to od razu odbudowuję. Nie, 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 nie. Zostawcie. Dobra, spierdzielamy stąd. Kto ma opa i cheatuje? Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Dobra, tu jest jakiś Tymek. Siema, Tymek. Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tutaj, tak mi było fajnie mnie wyzywać? Nigdzie nie uciekasz, nigdzie nie uciekasz, bratku. Nigdzie nie uciekasz, to nie ma szans nawet na to. Od razu, od razu. Fuck, zginąłem. Fly. Dobra, na razie, frajerze. Fajnie było mnie wyzywać? No to sobie, no to sobie tam miej. O, pomocy hakują serwer. <laughs> Ja pierdzielę, co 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 się za rzeczy dziwne dzieją. Po chwili tepnął się do mnie jakiś gracz. Dragon, dobra, się, się do mnie tepnął. Ej, co się dzieje? Jakiś... Czemu mnie zabił? Jakiś typ mnie tepnął i zabija. Dobra, chyba, chyba ten. Kto chce opa? Ja tego nie piszę jak coś. Ja nie wiem, czy tu serio się ktoś włamał? Okej, wszyscy zaczynają mnie w tym momencie wyzywać. Nie wierzę w to. Dobra, co tutaj się odwala? What the fuck? Co tu się dzieje, ty? Ja bym musiał zabić cały serwer, żeby się pozbyć moich hejterów. Więc tak zrobiłem. Dobra, nie, to koniec, to koniec, to koniec. Zabijam wszystkich. Na razie, frajerzy. Chcieliście mnie wyzywać, to, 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 to teraz sobie to macie. Ja nie będę się w takie rzeczy bawił. Wyrąbane w to mam. Umieracie wszyscy. Banuj. Nic nie banuj, chłopie. Kończę ten serwer, już, już mam dosyć tego. Kill. Zabijam wszystkich, uwaga, let's go. Oni już się pytają, kto to robi. Co jest?
Ja w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że oni wszyscy piszą to samo naraz. To są jakieś boty, czy co? Dobra, wypuszczam siebie z klatki, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Wypuszczam siebie z klatki, widzowie. To jest król, to jest król, to jest pos... Spierdziel! Dobra, masz bana, masz bana. X-Dragon do bana, okej, na razie, nie, będzie, nie będziesz tak robił. Wypuszczam, widzowie, siebie z klatki, to jest oficjalne wypuszczenie mnie z klatki. Dobra, tepam się jeszcze do kogoś. Postanowiłem pogadać z właścicielem. Dobra, wbijam, widzowie, na Discorda i patrzcie to, patrzcie, on dalej buduje tą klatkę. G M jeden. Sign, dawaj V C. Dobra, buduję teraz ja mu klatkę. Zobaczymy, czy będzie taki cwany. Dobra, uwaga. Dobra, tepam go do siebie. O fuck! Dobra, co się dzieje? Cze cze czemu? Znowu, znowu to zrobił? A Gaylon, what the fuck? Co to się odwala w tym serwie? Ja pierdzielę! Dobra, mam wyrąbane, nie ma backupa. Dobra, tepam wszystkich, wyrąbane. S P H R, co jest? Teraz mnie coś powali. S P H R T N T trzydzieści. Biją zenciaka. Dobra, co tu się odwala, ty? T P L, Flint. Dobra, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to! Czas zabić wszystkich graczy. Let's go! To koniec! To koniec! Patrzcie, co się dzieje! Dobra, oni wszyscy umierają! O fuck, o fuck! Ale mi zlagował Minecrafta. Nie mogę nic robić, nie mogę nic robić, nie mogę nic robić. Zlagowało mi Minecrafta. Widzę, widzowie, to samo co wy, nie? <laughs> Dobra. Dobra, jest afera, jest afera, jest afera. Koniec serwera, widzowie. Koniec oficjalny serwera. Udało mi się zniszczyć serwer hejterów. Oficjalny koniec serwerów hejterów. Serwera hejterów. Zostawcie lajka, widzowie. A po wszystkim poszedłem pogadać z psychohejterem. Dobra, idę z nim rozmawiać. O, halo, witam! Mówiłeś, że nie zniszczę serwera.
Co się stało z serwerem, gościu? Co ty robisz?
No popłacz się, dalej.
No co ty robisz?
Tak szczerze, mówiłem, że ci zniszczę ten serwer. To jest koniec tych, tego serwera. Mam nadzieję, że go już nigdy nie włączysz i tyle.
Tyle go budowałem, co ty robisz?
No tyle go budowałeś? Chłopie, to jest serwer... A, dałeś mi bana. Eee, ale stary, ty nie rozumiesz, że ten serwer ma zostać wyłączony, bo to jest serwer, który mnie wyzywa?
Dostajesz bana. Nie zostanie i jeszcze będę zbierał więcej fanów moich niż twoich. Będzie większy ten serwer niż ten craftcube głupi. I te premeczki, i te premeczki kropka p l i te Cloudly głupie.
Okej, wiesz... Posłuchaj, jeżeli jeszcze raz zrobisz ten serwer, to ja znowu wejdę i go zniszczę.
Nic nie zrobisz, gościu, on cały czas będzie stał. Będzie do końca życia.
Dobrze. Przyjmuję ten challenge.
Więcej niż twój serwer będzie stał. Hopie.
Dobra, zobaczymy.
No tak, zobaczymy właśnie.
Żegnam, żegnam, żegnam.
Spieprz, w ogóle, o, dobra.
Widzowie, to było na tyle z odcinka. Wbijajcie na CraftCube'a, na CloudyG i tak dalej. I oficjalnie zakończyłem w tym momencie serwer hejterów. I tyle, tyle, na razie.